No i stało się. Drugi Polak w historii poleciał w kosmos i kto się musiał do całej sytuacji przykleić? No kto? No Wielki Młot, oczywiście, że tak. Wielki Młot. Już tam jakieś deklaracje, że pan Sławosz, czyli drugi Polak w kosmosie, na jakimś meczu z nim będzie, to no przecież numer na pewno ma do pana Sławosza, przecież on do wszystkich ma numer. To jest znana postać, on zna wszystkie gwiazdy. Wielki człowiek, no. Jeżeli faktycznie miałoby dojść do jakiejś komitywy między panem Sławoszem a Wielkim Młotem, to zalecałbym panu Sławoszowi daleko idącą ostrożność. Ponieważ na przykład przy wspólnym starcie rakietą, jak Wielki Młot zacząłby odliczać od 10 wstecz, no to przecież na bank coś popierdoli. No przecież to w ogóle nie ma dwóch zdań. No przecież to właśnie będzie dla niego kosmos. To właśnie będzie dla niego kosmos, że w ogóle istnieje coś takiego jak odliczanie do tyłu, nie? Od 10 do 0. Kurwa, jak to zrobić? Ja pierdolę, ale kosmos. Inna sprawa, że może tu chodzi o jakieś drugie dno w tej sprawie. Bo jakby taki młot, wielki młot, poleciał na Księżyc, byłby najlepszym matematykiem na Księżycu.